Z nami Michal Bąk, opiekun wolontariuszy. Michal, jak atmosfera w sztabie?
O, jest gorąco, właśnie za lada moment pojawią się tutaj wolontariusze z powiatu leskiego. Baligród, Lesko tu wpadną do nas i myślę, że będzie bardzo, bardzo trudno to ogarnąć, ale mamy tak wspaniałą kadrę, taki wspaniały skład tego sztabu, co liczą codziennie pieniążki, że na pewno damy radę.
No właśnie, w tym roku jeżeli po raz pierwszy grają razem. Powiedz, ilu wolontariuszy wyruszyło na ulicę?
Wolontariuszy jest blisko pół tysiąca, z tym, że wolontariusze to są ci, którzy ruszają z puszkami i nie tylko. Ponieważ także włączyło się wiele ludzi dobrego serca, którzy pomagają organizacyjnie i wielu z nich nie ma identyfikatoru, ponieważ oni zrezygnowali z tego przywileju kosztem tego, żeby ktoś inny mógł ruszyć i zbierać te pieniążki. Więc tak naprawdę wolontariuszy ruszyło, stricte mówiąc, pół tysiąca, a pomaga przy WOŚP-ie ponad 600 osób.
Jak przebiega liczenie pieniędzy?
No liczenie cały czas, te kwoty rosną, postępują. Na chwilę obecną powiem Państwu, że nie wiem, bo to się zmienia z chwili na chwilę. Jeszcze jakiś czas temu było 15 tysięcy, potem 20, potem 25, 30, a ja naprawdę nie wiem, ile jest teraz, ale wiem, że do 20 będzie naprawdę bardzo, bardzo dużo i bardzo gorąco na scenie, jak powiemy, i wierzę w to, że to będzie stuwa.
A czy zdarzyły się jakieś może sytuacje, w których mieliście naruszoną puszkę, bądź wolontariusz się podszywał pod osobę, która zbiera pieniądze?
Każdy moment naruszenia puszki, czy powiedzmy delikatnego uszkodzenia wiąże się z tym, że osoba licząca pieniądze unosi rękę do góry i sygnalizuje mi to. Ja następnie wraz z drugą osobą oceniamy sposób naruszenia tej puszki, ponieważ pogoda jest tak trudna, że te puszki, wiadomo, pod wpływem temperatury ulegają lekkim deformacjom. W związku z tym my oceniamy, czy tak jest, czy nie. Widzimy ślady kleju, gdzie jest ten klej, ta puszka po prostu przez deszcz odeszła ta plomba. Tam, gdzie nie ma tych śladów, no to trudno, to już po prostu będziemy musieli wzywać policję, będziemy musieli, bo do tej pory tego nie robiliśmy, bo wszystko przebiega wzorcowo.
Powiedz jeszcze zatem, w jaki sposób jest powrót wolontariusza?
Wolontariusz? Wolontariusz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy to przede wszystkim identyfikator. Jak Państwo dobrze widzą, hologram, czyli piękne serduszko błyszczące w różnych odcieniach, pieczątka czerwona orkiestry, numer identyfikacyjny oraz uśmiechnięty człowiek, w tym wypadku to jestem ja, dużo młodszy, ale ten sam uśmiechnięty, a także puszka. Puszka, czyli Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, numer puszki, plomba oraz przede wszystkim te kolorowe, barwne uśmiechy i oczywiście serduszka. Serduszka Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ale tak przede wszystkim pamiętajmy, nasi wolontariusze są wszędzie. Są nie tylko w Sanoku, nie tylko w Lesku, są także w dalekiej Wojtkowej, Wojtkówce, w Bieszczadach, ale przede wszystkim najbardziej cieszy mnie jedna rzecz, że ci wolontariusze są bardzo cieple spostrzegani przez ludzi. Nie mamy żadnych sygnałów, że gdzieś zostali wyrzucani, że zostali opluwani czy obrażani, więc to jest fantastyczne i za to z całego serca dziękuję mieszkańcom miasta Sanoka, powiatu sanockiego, leskiego Oraz Bieszczadzkiego.
Powiedz jeszcze, do której godziny wolontariusze będą zbierać pieniądze?
Różnie, w zależności od wieku, wolontariusze młodsi już teraz będą wrócili już do nas, natomiast wolontariusze w klasach licealnych i studenci do godziny 21 powinni zameldować się w ekonomiku i myślę, że do 24 poznamy całą kwotę, jaką udało nam się zebrać, z tym, że jeszcze niespodzianka, bo od poniedziałku wiele gadżetów trafi na Allegro, ale jakich? Dowiedzą się Państwo o tym w mediach lokalnych.
Dzięki, Michał.